Witam serdecznie. Dzisiaj tak przed spotkaniem dotyczącym spalarni, które będzie 15:30 w Urzędzie Miasta w Chrzanowie. Temat kontrowersyjny. Tutaj pan Adam Lichota pyta, jest zwolennikiem, ale pyta, czy ktoś balinian pytał, czy ma być wysypisko śmieci. Bronimy teraz innych, a my co? Spalarnia powinna być dawno. Sołtys martwi się o osiedle Południe. Czy co powiedzą koledzy ze Wspólnego? Kto się o nas martwi? Chodzi o Stowarzyszenie Wspólnych Chrzanów, które istnieje od 20 lat. Zrzesza różnych ludzi o różnych poglądach. Ja nie wiem, jakie poglądy mają inni. Ja mam swój pogląd na ten temat i zaraz panu opowiem, jak wygląda historia śmietnika w Balinie i co musimy zrobić, żeby nie zostać kolejny raz ogranym. Także panie Adamie, w latach 90. jako uczeń szkoły podstawowej w Balinie miałem zaszczyt oglądać film profesora, mieszkańca Chrzanowa, który mieszkał w Kanadzie i który analizował wszystkie projekty i wydał opinię, że miejsce między autostradą a Balinem to jest idealne miejsce na budowę śmietniska. Dodatkowo gmina wraz z firmą Onyx zabierała mieszkańców Balina na wycieczki zagraniczne, gdzie przekonywano ich intensywnie do tego, by sprzedali grunty. Ziemia słabej klasy, możliwość zarobienia sporych pieniędzy umożliwiających zakup nowego samochodu DU skusiła ludzi i nie ma się co dziwić. Każdy chciał być szczęśliwy, a przecież mówili, że nie będzie śmierdzieć. Było też gro mieszkańców, którzy się z tym nie zgadzali. Był powołany komitet obywatelski, który sądownie walczył o to, by nie dopuścić do tej sytuacji. Wygrał w sądzie, ale mimo to śmietnisko powstało. Rok 2005, jak przeczyta pan na łamach Dziennika Polskiego, jest to wszystko w internecie, była propozycja wtedy pana burmistrza Ryszarda Kosowskiego, notabene członka Stowarzyszenia Wspólnych Chrzanów, by mieszkańcy otrzymywali pieniądze Rok rocznie, w kwocie tam 650 tysięcy złotych. Niestety nikt tej umowy nie podpisał. Ta umowa została odrzucona. I przez te wszystkie lata były zgłoszenia, były smrody, były przepychanki, nie było pieniędzy na nic, a mogły być pieniądze na chodniki, przejścia dla pieszych doświetlone, niedoświetlone, szkołę, przedszkole, na wszystko. Z tytułu śmietniska. Ale nie było. Odpuściliśmy po prostu temat. Trudno. Przychodzi rok 2018. Patrzyłem na to z nadzieją. Wtedy kandydat, pan Robert Maciaszek, przedstawił wraz z Nową Energią swoją umowę społeczną dotyczącą dla mieszkańców Kątów i Balina. Jest nawet z tego filmik. No, posłuchajmy, oglądnijmy.
Z Balina. Dzisiaj zgodnie z obietnicą możecie nas spotkać zarówno w Balinie, jak i na Kątach. Chcemy przedstawić Państwu projekt naszej umowy społecznej. Dlaczego jesteśmy w Balinie i dlaczego na Kątach? Bo to są dwa sołectwa i osiedle, sołectwo i osiedle, na których najbardziej czuć uciążliwości związane ze składowiskiem odpadów funkcjonującym w Balinie. Gmina Chrzanów rokrocznie otrzymuje z tego tytułu opłatę marszałkowską, czyli tak zwaną opłatę za składowanie odpadów. W zeszłym roku była to kwota 964 tysiące złotych. Chcemy zaproponować Państwu w tej umowie społecznej, że równowartość tej kwoty będziemy przeznaczać na inwestycje w tych sołectwach, które dotknięte są tym odorem z składowiska. Taką samą politykę jako burmistrz miasta Chrzanowa i radni Rady Miejskiej i Rady Powiatu będziemy chcieli stosować w stosunku do innych osiedli.
No, opłata marszałkowska. W zeszłym roku to już nie były drobne pieniążki, tylko konkretna kwota w milionach złotych. Z tego co pamiętam 3,5 miliona złotych otrzymała gmina za to, że jest śmietnisko. My, mieszkańcy Balina i Kątów, nie mamy guzik z tego. Podciąga się pod te inwestycje, że na przykład grzybka, szkołę, to nam robią, ale przecież my tu jesteśmy, żyjemy, płacimy podatki i takie inwestycje należałoby wykonywać, a to miało być coś ekstra za to, że mamy tu ten smród. Ale 2 lata temu zostałem sołtysem. Zgłosiłem się odnośnie podpisania tej umowy. No, zostałem standardowo zlekceważony, gdyż to nie jest żadna umowa, tylko to jest ulotka wyborcza.
Przypomniałem jeszcze w zeszłym tygodniu, bo to już taka końcówka, może jednak spełniłoby się tą obietnicę dla tych mieszkańców i tą umowę podpisało z nimi. No byłoby cudownie, prawda? Ale bez echa. Także klątwa Balina ciągnie się dalej. Cały czas, drodzy Państwo, zbieram materiały dotyczące wysypiska śmieci w celu skompletowania pozwu zbiorowego. Tak jak mówiłem, na spotkaniu z Wiosiem, które odbyło się 7 listopada 2023 roku, na którym niestety było tylko i wyłącznie 41 osób, z czego połowa to byli urzędnicy. Mówiono o karach, o kontroli i tak naprawdę nie wiedziano, dlaczego śmierdzi. Przedstawiono plan rozbudowy śmietnika, zrobienie hermetyzacji. I to jest przerażające. Moje stanowisko, które przedstawiłem, to jest przede wszystkim przeprowadzenie pomiaru uciążliwości smrodu. Mieszkańcy, którzy są najbardziej narażeni na uciążliwości smrodu, powinni otrzymać odszkodowania z tytułu utraty zdrowia. Smród wpływa na psychikę, na zdrowie psychiczne i fizyczne człowieka. Mieszkańcy, którzy są najbardziej narażeni na uciążliwości, powinni otrzymać odszkodowania z tytułu utraty wartości nieruchomości. Mieszkają przy śmietniku, nie mogą sprzedać swojej nieruchomości, nie mogą uciec od tego smrodu, są w pułapce, bo nikt nie chce kupić takiej nieruchomości, żeby mu śmierdziało cały czas. I moje stanowisko jest takie, że należy zamknąć śmietnisko w Balinie, ale tu mam pewną obawę, o której zaraz opowiem. I cała ta sytuacja, moi drodzy, pokazuje, że władze mają w tym interes, przedstawiciele władzy mają w tym interes. Jest nas 3353 mieszkańców, z czego kilku ma miód, a reszta ma smród, bo są osoby, które robią interesy ze śmietniskiem, czy zasiadają w radzie tego śmietnika. Są przedstawiciele, których rodziny zarabiają na tym śmietniku i się nie odezwą przeciwko nim, bo nie gryzie się ręki, która cię karmi, prawda? I dalej będzie to, co będzie, chyba że sami weźmiemy się i w końcu staniemy murem i będziemy chcieli to rozwalić. Albo wybierzemy konkretnych ludzi o konkretnych poglądach, nie patrzących tylko na swój własny interes i interes rodziny i na to, żeby napchać sobie kieszenie pieniędzmi, tylko staną w obronie mieszkańców i załatwią ten temat tak, jak się powinno. A powinno się zrobić to tak, przede wszystkim, jak będzie spalarnia. Czy jestem za spalarnią? Tak, jestem za spalarnią. Będzie to spalarnia rusztowa, sprawdzona konstrukcja do spalania RDF-ów, więc to będzie tam spalane. Jeżeli wykorzystamy komin obecny, który funkcjonuje, więc nawet te opary czy smrody nie będą nas dotyczyć, tylko ludzi parę kilometrów stąd. Ulica Pogorska, no jeżeli będą dostarczane tamtędy śmieci, no to pod tym względem jest trochę słabo, bo to przejeżdża przez osiedle, no będzie to na pewno jakaś uciążliwość. Jeżeli będzie jakaś droga alternatywna do tego, to jak najbardziej super. Tylko co z nami? Co z mieszkańcami Balina? Podejrzewam, że to będzie można powiedzieć furtka pod to, żeby przedłużyć koncesję śmietnikowi. Zrobienie tej hermetyzacji, która jest tak naprawdę no, wydaniem pieniędzy po to, żeby teoretycznie nie śmierdziało, a będzie śmierdzieć, uwierzcie mi. Przejechałem się już na takie instalacje i śmierdzi. I teraz wybór należy do nas. Czy będziemy walczyć o to, żeby wybrać nowe władze, które powiedzą do 2030 i koniec? Czy zgodzą się na rozbudowę i przedłużenie, gdzie ja się na to nie zgadzam? Czy będzie to po prostu postawione na ostrzu noży, że będzie spalarnia, ale musi być też utrzymane śmietnisko w Balinie, bo jedno z drugim będzie się dobrze wiązać, prawda? Bo szkoda by było wozić RDF-y z daleka, jak można blisko mieć pod ręką materiał, który będzie można spalać, prawda? I jeszcze dodatkowo na tym zarabiać. A będą spółki francuskie na tym zarabiać, bo my niestety nie potrafimy zarządzać dziurą w ziemi ani ciepłownią. No i pójdę na to spotkanie i zapytam o technologię spalania, o tym, jak to będzie wyglądać. I teraz jest nasz czas na to, żeby to wykorzystać i przedstawić konkretne propozycje dla przyszłych kandydatów na burmistrzów, radnych, żeby wiedzieli i mieli to w świadomości, że będą musieli się z tym tematem zmierzyć.
I chcemy konkretnego rozwiązania. I do tego dążymy. To tyle. Do zobaczenia.